Cześć, dzień dobry. W tym filmie zagram w gry, które nie mają największej ilości wyświetleń z kategorii sportowe. Pierwszą gra jest Hoop Hero. No i ta gra, no, mogę wam trochę zaspoilerować, nie jest najlepsza, ale już tutaj obejrzyjcie sobie. No, gra w miarę ładna. Eee, w miarę ładna. Tutaj możecie zobaczyć moje pierwsze zmagania w tą grę. Eee, nie byłem i nie byłem, nie byłem dobry. Eee, no, nie jestem. Ale e, problemem tej gry na pewno jest duża ilość reklam. E, jak tutaj widzicie, reklamy. I no i gra średnia mocno, trudno, e, trudna do opanowania i bardzo częste reklamy. Po, każ- po, każdej, po każdym omówieniu gry będzie też moja opinia na temat jej. No tutaj widzi, widzicie, cztery punkty zdobyłem, nawet o dwanaście. Eee, no, gra jest średnia, bez żadnych opinii. No, niewiele miała do zaoferowania. Eee, a tutaj możecie zobaczyć, jak grałem w reklamę, która po pierwsze grałem w nią dobrych kilka minut. Yy, no, z minutę, jak co tutaj możecie zobaczyć. A zwykle to już wtedy już wywala, wywala reklamę. Yy, I no, bardzo, yy, bardzo, dużo lepiej mi się grało w tą reklamę niż w tą grę. E, ale to i tak nie będzie najgorsza gra w tym zestawieniu. Nie ma leveli, no akurat po takiej grze powinny być levele, że na przykład zdobądź dwanaście punktów i następny level, a to e, zdobywasz jak najwięcej punktów, no i w sumie tyle. E, I też muszę, tam gra będzie lecieć w tle, a ja tutaj chcę wam powiedzieć, że bardzo, że nie nagrywałem od dłuższego czasu, dlatego że e, mam szkołę mam, e, i po, powinienem właśnie się bardziej zajmować tym. Ale e, teraz mamy Chicken Road. Gra najgorsza, najgorsza z tego zestawienia. E, gra w ogóle nieinteresująca, jak tutaj zobaczycie, jest pięć leveli. Jest pięć leveli. Masz dwa życia na zrobienie tego i musicie kliknąć jeden, dwa albo trzy. Tu nawet nie wlatuje piłka do bramki, ale to już szczegół. Eee, no, tutaj nie wiedziałem w sumie, co robić, no ale eee, gra bardzo, bardzo zła. Naprawdę. I dobrze, że nikt prawie tego nie, w to nie grał, bo to nie ma sensu. Ta piłka. Ja klikałem dwa i trzy tutaj i było źle, ale jak już klik... No, no tak. E, ale jak już kliknąłem jeden, co powinno być najgorsze, to mi się tutaj dopiero zorientowałem, że jest tutaj tylko pięć leveli. Ech, no tak. Tutaj będziecie mieli komentarz, opinię na temat tej gry. Eee, a chcę wam powiedzieć, że w wakacje, które się zaczną dwudziestego szóstego czerwca, ósmego, e, planuję zrobić daily i chciałbym was od razu tu zaprosić na kanał mojego kolegi, który pewnie dopiero będzie robić e, robić wakacje. R Soccer Fever. E, gra mm, gra średnia, bo ja musiałem się zorientować, o co tutaj chodzi. Ech, gra, no, no jak tutaj zacząć, a on po prostu wali we mnie. No to jest głupota, musicie, musicie po prostu celować i macie ograniczony czas na to. Eee, no, wakacje planuję na pewno dużo więcej nagrywać, ale jeśli mnie na przykład nie będzie, bo wyjeżdżam, bo wyjeżdżam gdzieś, to To wspomnę o tym w filmie, który wrzucę przed tym. Eee, no, żeby nie mówić tylko o swoich rzeczach, to ta gra, no, nie jakaś mocno zła, ale no, genialną też bym ją nie nazwał. Mm, może i bez reklam, może i bez żadnych mikropłatności, ale gra po prostu mocno, mocno niegrywalna. Eee, no, tutaj strzeliłem jedną bramkę. Wow. A więc nie ma jak bardziej... Nie ma, no, przegrałem dziewięć jeden. Nie ma w sumie sensu opowiadać o tej grze więcej. No. Basketball, Basketball Manager Pro dwa tysiące dwadzieścia pięć. Gra najlepsza z tego zestawienia, bo naprawdę grało mi się w nią całkiem przyjemnie, jak na taką grę, która po prostu yy, musisz po prostu klikać kilka przycisków, aż ten, aż zdobędziesz najlepszy skład i wygrasz wszystko. Ciekawe tutaj wyniki, kto ile zrobił, mimo tego, że w koszykówce potrzebujesz więcej niż pięciu zawodników, żeby rozegrać mecz, to w tą grę się w miarę przyjemnie grało. Nie, że ona jest jakoś super dobra, ale najmilej z całego zestawienia w nią grało. No. To, no... E, mo, w sumie mogę wam nawet ją polecić. E, gra... Grę możecie znaleźć albo po, po tym, że e, po nazwie, albo po tym, że jest jedną z najniż, najniżej, po, e, najniżej w rankingu nowych gier e, w kategorii sportowe. Tutaj też fajny smaczek, że możesz sprzedać, wymienić zawodnika. Mm, wymienić raczej. E, No, fajne, fajne też, że możesz sobie wymienić takiego mojego pięćdziesiąt osiem na siedemdziesiąt osiem. Tylko nie wiem, jak to ma być e, opłacalne. To akurat mm, fajnie, że możesz sobie tak wymienić zawodnika na, na zawodnika lepszego, chociaż w sumie, w sumie e, powinni to bardziej, bardziej usp-, uspra-, usprawnić. I tutaj nie byłem ostatni, co ciekawe, ale też wygrałem jeden mecz i to tyle. Eee, hmm. W sumie tego, tej gry chyba będzie najwięcej, bo grałem w nią najdłużej, bo inne mnie aż tak bardzo nie zaciekawiły. Jak ta. Eee, co mogę jeszcze mówić? W wakacje nagrywanie będzie częstsze niż raz na kilka miesięcy. Eee, gra Basketball Manager Pro dwa tysiące dwadzieścia pięć. Cztery gwiazdki to myślę, że max, bo to naprawdę średnia gra. I teraz najgorsza. Mimo że najładniejsza, najładniejsza gra z całego zestawienia, e, ja jej nie rozumiem i do tego jeszcze jest mega, mega gówniana. Patrzcie jak, jak no, on strzelił i bram, w bramkarza. I bramkarz tego nie obronił. No, jakieś mechaniki, że można ulepszyć zawodników czy coś. Piłka, pi-, piłka się cofa. No. Ech. Wow, i się kończy od razu po dziewięćdziesiątej minucie. Masz tam jakieś paczki, możesz dostać zawodników. Eee, dostajesz naprawdę średni skład na sam początek. Ale jak, jak ktoś lubi takie gry, to nie polecam. <laughs> Nie mogę wam tego polecić, bo to jest gra, która naprawdę jest bardzo, bardzo gówniana.
Eee, I tutaj jeszcze próbowałem, znalazłem jakiś mecz. Eee, no właśnie za chwilę do tego dojdzie. Eee, I no, szukanie tego meczu trwało kilkanaście sekund, więc... Ale to raczej był bot. E, I do tego nie, nie wyszło. I dopiero się zorientowałem, jaka ta gra jest gówniana po tym meczu. Nawet nie po meczu, co e, w trakcie meczu. Bo nie dokończyłem tego meczu oglądania. Grafikowo w miarę ładna. Graficznie. E, ale po tym, co robi zawodnik, to nie. On, on ma problem z prowadzeniem piłki, czy co? No, strzelił. No i... No i tyle. Jeśli wolicie takie filmy bardziej niż e, to, co wcześniej nagrywałem, to możecie zostawić łapkę w górę, suba, ale raczej nikt do tego momentu nie dotarł. A jak ktoś dotarł, możecie zostawić e, komentarz. Serdecznie zapraszam każ- pod każdym dam serduszko. I no tyle. Ta gra nie ma więcej nic do zaoferowania.